Skład osiemdziesiąt siedem na ikony gotowy, przepalą naprawdę świetne legendy, świetne karty mojego klubu. Erling Haaland w wersji Inform, sami zobaczyliście, ile rozegrano już. Valverde też zrobiony z S B C, Marquez trafiony z jakiejś paczki niewymienny, również świetny zawodnik. Na przykład jeszcze Aguerd, on niestety upgrade'a nie dostanie. I jeszcze na przykład Bereszyński za pięć tokenów. Wszyscy lecą, mam nadzieję, że odda z tej ikony. Tak, chcę ich przepalić z wielkim bólem, ale lecimy z ikoną. Miejmy nadzieję, że coś się uda. Otworzymy po narodowości. Karta już jest w moim klubie. Zobaczymy, kto to jest. Wchodzimy oczywiście w rynek transferowy. Trzymajcie kciuki, żeby oddało i dajcie znać, czy wam coś udało się trafić. A więc patrzymy od razu po najlepszych narodowościach. Argentyna, na szczęście nie jest to Argentyńczyk. Hiszpan, nie jest to Hiszpan. Portugalczyk, o nie jest to Portugalczyk. O, Włochy, nie jest to, już myślałem, że Cannavaro, a na szczęście nie. I kto to?